Raspo Beats, Beats,
Idę przez życie, nabieram doświadczenia, widzę świat i nie mam nic już do stracenia. Ubieram zwykłe ciuchy, a nie jakieś drogie. Nie chcę markowych, tyle ziomek powiem. Jestem taki sam, jak reszta ziomuś ludzi. Kocham moje życie i mi się w nim nie nudzi. Robię ten rap, który będzie uzależniać. Historię, marzenia oraz ziomuś przejścia. Idę po swoje, wygrałem walkę z ogniem. Teraz to wszystko ma już swoją rolę. Jestem szczęśliwy, tobie ziomuś powiem. Życie jest darem, wykorzystaj je dobrze. To jest mój świat, pełen tych wrażeń. Czasy się zmieniły, jest zupełnie inaczej. Życie mnie zmieniło i to już naprawdę. Wiem już, co moja przyszłość mi pokaże. To jest mój świat, pełen tych wrażeń. Czasy się zmieniły, jest zupełnie inaczej. Życie mnie zmieniło i to już naprawdę. Wiem już, co moja przyszłość mi pokaże. Różne sytuacje oraz różne miejsca to nie jest powód, żeby już skreślać. Ja też się zmieniam i to na okrągło, ale zawsze idę swoją drogą. Nie patrzę wokoło, tylko już przed siebie. To, co chcę robić, sam wiem tu najlepiej. Znam samego siebie i swoje myślenie. Teraz jestem właśnie ziomuś pewny siebie. Daję ten rap na szeroką wiedzę. Życie dało mi jeszcze tą nadzieję. Nie zmarnuję już tego, kurde ziomuś, przecież ze swojego życia wyniosłem cenną lekcję. To jest mój świat, pełen tych wrażeń. Czasy się zmieniły, jest zupełnie inaczej. Życie mnie zmieniło i to już naprawdę. Wiem już, co moja przyszłość mi pokaże. To jest mój świat, pełen tych wrażeń. Czasy się zmieniły, jest zupełnie inaczej. Życie mnie zmieniło i to już naprawdę. Wiem już, co moja przyszłość mi pokaże.
Raspo Beats, Beats,
To jest mój świat, pełen tych wrażeń. Czasy się zmieniły, jest zupełnie inaczej. Życie mnie zmieniło i to już naprawdę. Wiem już, co moja przyszłość mi pokaże. To jest mój świat, pełen tych wrażeń. Czasy się zmieniły, jest zupełnie inaczej. Życie mnie zmieniło i to już naprawdę. Wiem już, co moja przyszłość mi pokaże.